Cześć, zapraszam na rozciąganie dla początkujących. Stajemy sobie na szerokość bioder i powoli kręg po kręgu schodzimy w dół na ugiętych kolanach. Patrzymy za siebie i rozluźniamy cały tułów i biodra. Kołyszemy tułowiem. Spróbujcie pouginać teraz jedną i drugą nogę. Można stanąć w większym rozkroku, rozluźniając całe tylne taśmy. I wracamy do góry, powoli też kręg po kręgu. I stajemy w szerszym rozkroku. Rozgrzejemy teraz nogi i porozciągamy. Jeszcze szerzej. I przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. I zwalniamy powoli. Stopy są zewnętrzne krawędzie stóp dociśnięte do maty. Plecy proste, nie garbimy się. Zatrzymamy. I druga strona. Jeszcze raz. I druga strona. I teraz wchodzimy sobie na piętę, raz jednej nogi, raz drugiej, kierując palce do góry. Taki rozkrok zróbcie, żeby było Wam wygodnie. I teraz stopy i kolana rotujemy mocno na zewnątrz, jest szeroki rozkrok, kość ogonowa schodzi w dół, nie do tyłu i schodzimy biodrami nisko, tak żeby porozluźniać teraz mięśnie przywodziciele ud. Jeszcze możecie zejść niżej. Wyciągamy ręce do góry, wydłużamy kręgosłup. Rozluźniamy. I jeszcze raz. Biodra nisko, ręce w górę, długi kręgosłup. Można się też powyciągać. Jeszcze wyżej. I rozluźniamy. I teraz jedna noga jest z przodu, druga za nią. Jedna za drugą. Pięta nogi tylnej jest dociśnięta do maty. Tutaj, jeżeli tracicie równowagę, możecie stanąć przy ścianie i uginamy nogę przednią. Także czujemy łydkę i tylną taśmę nogi tej z tyłu. I cztery razy. Wydech. Plecy proste. Cztery. Trzy.
Dwa, jeden. Wytrzymajcie. Cztery, trzy. Noga z tyłu jest prosta. Dwa, jeden. Teraz noga jest lekko po skosie ustawiona, nieco bliżej do tej przedniej. Biodra teraz ciągniemy w tył, czyli mamy zgięcie w stawie biodrowym. Plecy są proste, a brzuch ciągniemy w stronę uda. Palec nogi tej z przodu ciągniemy w górę. I teraz czujemy tylną taśmę nogi przedniej. I jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tutaj staramy się nie garbić w tej pozycji. I zmiana nogi. Stopa za stopą, dociśnięta pięta z tyłu. I uginamy nogę przednią, ale też tak, żeby kolano nie wychodziło poza linię palców. Stopy przedniej. I mamy cztery, trzy, dwa. I zostawiamy kilka sekund. Można się przytrzymać ściany. Ustawiamy stopę po skosie, tą tylną i ciągniemy biodra w tył. Teraz palec nogi przedniej idzie w górę, a my pochylamy się do przodu. Czujemy mocno nogę przednią, cały tył, całą tylną taśmę. Tu też można się trzymać ściany. Mocne zgięcie w stawie biodrowym. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wracamy do nogi poprzedniej. Dociskamy uda, kolana są razem, nie wyginamy odcinka lędźwiowego. Biodra są skierowane do przodu, czyli kość ogonowa idzie w dół. Prostujemy plecy i staramy się zbliżyć piętę do pośladka. Przekładamy nogę do przodu, przyciągamy kolano do klatki piersiowej, prostujemy plecy. I teraz chwytamy od wewnętrznej strony udo i ciągniemy do boku.
Zmieniamy nogę. Na drugą stronę. Kolana razem. Biodra wypychamy w przód. Plecy proste. Pięta przy pośladku. Tyle, ile możecie. Starajcie się cały czas wydłużać też plecy. Przekładamy nogę do przodu. Tutaj będzie też łatwiej przytrzymać nogę dwoma rękami. Albo wersja łatwiejsza przy ścianie. Po wewnętrznej stronie chwytamy, ciągniemy do boku. Opuszczamy, stajemy sobie w rozkroku, chwytamy dłonie i wypychamy odcinek piersiowy kręgosłupa w tył. Pokażę bokiem. Patrzymy na stopy. I ciągniemy ręce do boku. Splatamy to z tyłu, ściągamy łopatki, ale staramy się znowu nie wyginać tu odcinka lędźwiowego. Pracujemy tylko klatką piersiową, barkami. Unosimy ręce w górę. I powtórka. I ręce z tyłu. I wracamy do naszego szerokiego rozkroku. Uginamy prawą nogę i prawą ręką wykonujemy skłon boczny. Patrzymy w górę. I zmiana strony. Lewa ugięta, lewa ręka nad głową. Patrzymy w górę. Jeszcze zmiana. Troszkę dłużej wytrzymajcie. I zmiana. Czujemy cały bok, tutaj mięsień najszerszy grzbietu i talię. Dobra. Przełóżcie teraz ręce na dolną część pleców. Ściągnięte łopatki i robimy wygięcie w tył. Patrzymy na sufit. Teraz jedna ręka idzie po skosie przodem, a druga w dół. Patrzcie do tyłu.
I wracamy do naszego wygięcia. Też staramy się nie ciągnąć za mocno głowy do tyłu, żeby nie obciążać szyi. I znowu skłon boczny, a druga ręka wędruje sobie w tył. I teraz splatamy dłonie i schodzimy w dół. Patrzymy za siebie, wyciągamy ręce w górę. I można mieć ugięte kolana, jeśli jest problem z prostymi. I wracamy powoli. I wdech. I jeszcze raz wydech. Jak wiecie, że nie da rady na prostych, to od razu nogi są ugięte. I wracamy. I rozluźniamy teraz biodra. Kilka krążeń w jedną i w drugą stronę. Siadamy z jedną nogą ugiętą, a drugą prostą, skierowaną do boku. Wykonamy teraz sobie skłon boczny. Może być tylko ręka nad głową. Można zejść niżej, jeśli to możliwe. Można też oprzeć przedramię na udzie. I rozciągamy całą stronę tylną pleców. I przesuńcie teraz nogę do przodu. Pokażę bokiem. Schodzimy teraz w przód, ale ważne jest, żeby plecy były tutaj proste. Więc siadamy sobie wygodnie, wyciągamy pośladki i ściągamy brzuch do uda. Nie ciągniemy głowy do kolana. Ściągamy tylko brzuch do uda tyle, ile to możliwe. Plecy są wydłużone. Palce stopy, nogi proste i wyciągnięte są w górę. Zejdźcie ile się da. I zmienimy sobie nogę. Wykonamy skłon boczny.
Wersja łatwiejsza z przedramieniem na udzie. Zerkamy w górę lub w przód. Czujemy teraz tylną stronę drugiego boku i plecy. I przesuwamy nogę do przodu. Pilnujemy pleców, długi kręgosłup, brzuch ściągamy do uda. Palec nogi prostej idzie do góry. Jak się da, zejdźcie niżej. Jeżeli jest problem nawet z lekkim pochyleniem, zostańcie w wyproście. I łączymy teraz stopy. Chwytamy. Kolana ciągniemy w dół, a kręgosłup wydłużamy. I wyciągamy się w górę, opuszczamy barki, a kolana ciągniemy do dołu. Możecie poruszać kolanami, tak żeby rozluźnić mięśnie ud. Poruszać się trochę na boki, porozluźniać. Kilka kółek w jedną stronę i w drugą. I znowu ciągniemy w górę. Położymy się teraz na plecach. Jedna noga ugięta, druga prosta w górze. Chwytamy za udo lub pod kolanem. Przyciągamy nogę do siebie. Można też wziąć pasek lub jakąś taśmę, zaczepić za stopę i przyciągać nogę jak najbliżej. Chwyćcie tam, gdzie możecie. Jeśli to możliwe, wyprostujcie też drugą nogę.
Kładziemy teraz stopę, łydkę na kolanie drugiej nogi i przyciągamy nogi do siebie. Można złapać za obydwa kolana, można też chwycić za udo. Rozciągamy teraz pośladek, więc powinniście czuć pośladek nogi tej, która jest bliżej, nogi bliższej. Wsuwamy teraz mocniej nogę na nogę i chwytamy za kostki. Jeśli nie da się tego wykonać, wracamy, wracamy do wersji pierwszej. Zmienimy teraz nogę. Pamiętajcie, która była. Zmieniamy na drugą i przyciągamy do siebie. Chwyćcie tam, gdzie możecie najwyżej. Wersja trudniejsza z nogą prostą. I zakładamy nogę na udo, przyciągamy do siebie. Łapiemy za stopy, za kolana, za udo. Tak, żeby było Wam wygodniej, żebyście czuli rozciąganie pośladka tej nogi bliższej Was. I zakładamy mocniej nogę na nogę, chwytamy teraz za kostki i przyciągamy dalej do siebie. Dalej rozciągamy pośladek. Opuszczamy stopy. I teraz wyciągamy biodra jak najwyżej w górę. Poruszajcie nimi na boki i podłóżcie dłonie pod biodra, jeśli to możliwe.
Opuszczamy i powtarzamy jeszcze raz. Przewracamy się teraz na brzuch. Dociskamy biodra mocno do maty i przyciągamy pięty do pośladka. Można to robić pojedynczo lub podwójnie. Zwiększcie sobie rozkrok, będzie wygodniej. Zawsze trzymamy każdą pozycję minimum dziesięć sekund. Warto jednak dłużej. I przekładamy ręce do przodu. Wydłużamy się teraz w górę, robimy sobie przeprost. Opuśćcie. Jeszcze dwa razy. I w górę. Tyle, ile dacie rady. Możecie na początku nawet na przedramionach. Potem na lekko ugiętych rękach. Dopiero później na prostych. Ważne, żeby tutaj barki były opuszczone i klatka otwarta. Żeby ramiona nie były przy głowie. I siadamy na piętach. W lekkim rozkroku wkładamy brzuch pomiędzy uda. Wydłużamy kręgosłup. Poruszamy biodrami. Przechodzimy z pięty na piętę. I teraz kierujemy ręce w jedną stronę i w drugą.
Wracamy do przodu, rolujemy w górę. Jeszcze chwilę porozciągamy biodra. Jesteśmy w klęku. Prawą nogę dajemy do przodu, także kolano znajduje się nad kostką. Nogę tylną wysuwamy maksymalnie w tył, tyle ile dacie radę. Ręce są na macie, plecy proste. Kilka razy prostujemy i uginamy nogę. Tutaj, jeżeli jest problem z kolanami, można podłożyć sobie koc lub jakąś poduszkę. Zostańcie z biodrami nisko. Przekładamy rękę na kolano i ciągniemy kolano na bok, tak żeby otworzyć biodro, zejść biodrem nisko. Prostujemy plecy. Czujemy, jak się rozciąga udo z tyłu oraz zginacz biodra, uda tylnego. I jeszcze przechodzimy z powrotem biodrami do tyłu i do przodu kilka razy. Zmieniamy nogę. Ważne, żeby noga tylna wysunięta była mocno w tył, a kolano nogi przedniej znajdowało się nad kostką. Ręce po obydwu stronach stopy i staramy się jak najbardziej wyprostować nogę przednią. Tyle, ile dacie radę. Można też wchodzić na piętę. Wyciągnięte plecy. Pracujemy nad prostym grzbietem. I zostajemy w dole. Przekładamy ręce, rękę na kolano, otwieramy biodro, ciągniemy biodra jak najniżej, prostujemy plecy. Zostajemy chwilę w pozycji i powtarzamy poprzednie ćwiczenie, czyli ciągniemy biodra do tyłu i do przodu. Prostując nogę przednią tyle, ile możecie, ale staramy się mieć proste plecy.
Siadamy na piętach i znowu się wydłużamy. Połóżcie już przedramiona. Powoli. Wracamy przez koci grzbiet. Na koniec krążenia głową w jedną stronę i w drugą. Przyciągamy głowę do jednego barku i do drugiego. Opieramy teraz dłonie z tyłu głowy, patrzymy w górę i z wydechem ściągamy łokcie i brodę do klatki piersiowej. I jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Dla rozluźnienia koci grzbiet. I jeszcze. Teraz poruszajcie również do boków. Już całkiem luźno. I poruszajcie również miednicą w różnych kierunkach. Teraz poruszajcie jeszcze głową, żeby rozluźnić szyję. I rozluźniamy nadgarstki i barki. Luźne krążenia, unoszenie i luźne opuszczanie. I dziękuję. Do zobaczenia.